W ostatnich latach obserwujemy znaczący wzrost zjawiska sprzedaży nagich zdjęć i filmów przez kobiety w mediach społecznościowych. Ta praktyka, choć nie jest nowa, zyskała na popularności dzięki platformom takim jak Instagram, Snapchat czy OnlyFans, które ułatwiły dostęp i anonimowość tych działań. W tym filmie postaram się zbadać przyczyny, skutki oraz podejście mężczyzn do tego zjawiska, opierając się na dostępnych badaniach naukowych. Link do badań znajdziecie w opisie pod filmem. Fenomen sprzedaży nagich zdjęć w internecie zaczął nabierać na sile wraz z rozwojem nowoczesnych technologii i mediów społecznościowych, szczególnie po dwa tysiące dziesiątym roku. Platformy takie jak OnlyFans, które umożliwiają użytkownikom zarabianie przez subskrypcje, stworzyły przestrzeń, gdzie sprzedaż treści erotycznych stała się łatwiejsza i bardziej lukratywna. W obliczu finansowej niepewności dla wielu kobiet sprzedaż erotycznych zdjęć i filmów stała się sposobem na szybki zarobek. To często alternatywa dla tradycyjnej pracy, oferująca potencjalnie wysokie dochody przy mniejszym nakładzie czasu. Media społecznościowe potęgują potrzebę uzyskiwania potwierdzenia atrakcyjności i popularności. Dla niektórych kobiet publikacja i sprzedaż erotycznych treści to sposób na zdobycie uwagi, pochwał i podziwu od licznej publiczności. Długotrwałe narażenie na ocenę ciała może prowadzić do zaburzeń obrazu ciała, niskiej samooceny, a nawet depresji. Badania pokazują, że obiektywizacja ciała w mediach społecznościowych może mieć poważne skutki dla zdrowia psychicznego. Kobiety zajmujące się sprzedażą erotycznych treści mogą napotkać trudności w utrzymaniu stałych i zdrowych relacji. Partnerzy mogą odczuwać zazdrość, niezadowolenie lub nieakceptację takich działań, co prowadzi do konfliktów i napięć w związku. Reakcje mężczyzn na sprzedaż nagich zdjęć przez kobiety są różnorodne. Niektórzy mężczyźni mogą odczuwać pociąg do kobiet, które otwarcie wyrażają swoją seksualność. Inni mogą ich unikać, obawiając się niewierności lub braku zaangażowania w przyszłe związki. Badania sugerują, że tradycyjne wartości mogą wpływać na preferencje mężczyzn w kontekście potencjalnych partnerów życiowych. Mówiąc dosadniej, mężczyźni nie biorą pod uwagę takich kobiet, jeśli chodzi o długotrwałe związki, a raczej nastawieni są na krótkotrwałe erotyczne przygody z takimi kobietami. Aby zminimalizować negatywne aspekty tego zjawiska, ważna jest edukacja na temat zdrowia psychicznego i bezpieczeństwa online. Kampanie społeczne mogą promować zdrowe relacje z własnym ciałem i przeciwdziałać seksualizacji w mediach. Ponadto platformy społecznościowe mogą wprowadzać bardziej rygorystyczne zasady dotyczące publikacji treści erotycznych. Sprzedaż nagich zdjęć i filmów przez kobiety w mediach społecznościowych to złożone zjawisko, które łączy w sobie zarówno aspekty ekonomiczne, jak i głęboko zakorzenione potrzeby społeczne i psychologiczne. Rozumienie jego przyczyn i skutków jest kluczowe dla formułowania skutecznych strategii interwencyjnych i edukacyjnych, które wspierałyby kobiety i promowały zdrowe podejście do seksualności w cyfrowym świecie. Niestety wylewająca się na prawo i lewo narracja mówiąca o silnych, niezależnych kobietach wręcz nakłania je do robienia ze swoim ciałem tego, co im się żywnie podoba. Szkoda, że o konsekwencjach takiego zachowania już nikt nie wspomina. Co więcej, na mężczyzn, którzy krytykują, a nawet dosadnie, często wulgarnie określają kobiety sprzedające swoje ciała, bo przecież nie mają prawa odzywać się w kwestii kobiecego ciała. Tylko tu tak naprawdę nie chodzi o kobiece ciało, ale o wartość, jaką taka kobieta reprezentuje, a dla znacznej części mężczyzn jest ona zerowa. Mam nadzieję, że film był dla Ciebie wartościowy i wyciągnąłeś z niego ciekawe wnioski. Jeśli tak, to napisz w komentarzu jestem świadomy, zasubskrybuj mój kanał i polub ten film. Ja Was serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia.